Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak zgodnie z zapowiedzią, jak mówiłem, dzisiaj posprzątamy sobie klateczki. Tutaj samiczka miała sprzątane bodajże, że 3 dni temu, już ma trochę syf, jak widać, no ale ma młode, więc pościelamy jej. Bardzo łagodna samica, moja ulubiona, jak wiecie. Już wspominałem o niej w tamtym odcinku, w prezentacji. Ma gniazdko, aktualnie ma 3 młode. No niestety, z 11 została się jej trójeczka tylko. No to jak wiecie jest srokacz. Znaczy nie wiecie, bo w ostatnim odcinku ta samiczka była sobie w tej klateczce. Ona była sobie w tej klateczce. Ta klateczka została troszkę przerobiona. I tutaj mamy też samiczkę z młodymi, która była ostatnio sobie tam, a jest tu. Więc no nie było już w prezentacji, bo w prezentacji już też była tutaj. Widzicie, lini się. Aktualnie ma szósteczkę, bo w niedzielę odpadł jeden. I tak, tutaj srokacz. Srokaczowi dzisiaj odpadła jedna sztuka i ma sztuk teraz bodajże 8. 8 sztuk, tak, 8 sztuk ma teraz. Ładnie się chowają, nie powiem, tam je widać w gniazdku. Widać ostrość. Tutaj samczykowi dzisiaj jeszcze nie będę sprzątał. Chyba że mu posprzątamy, bo jak widzicie syf jest. On jest taki, że w jednym miejscu narobi, a muszę później po nim sprzątać. Tutaj u chłopaszków też sobie posprzątamy. Tutaj została dwójeczka, bo w poniedziałek je sprzedałem. Ich rodzeństwo. Były dwa mioty, jedna właśnie to są dzieci tej samiczki. A tamtej jeszcze miałem trójeczkę. Od tamtej samiczki. Od tej samiczki miałem trójeczkę. No i wczoraj się sprzedały, cała trójeczka wczoraj się sprzedała, a tam miała siódemeczkę, no to moi koledzy wzięli dwa przed świętami, na początku grudnia, i zostało mi 5 z tego miotu. Od tej samiczki zostało mi 5 z tego miotu, no i tamtych trójeczkę, było 8 sztuk. Wczoraj poszło 7.
Bo jeszcze tu był samczyk, którego nie zdążyliście też poznać. Był tu samczyk, samczyk został sprzedany w poniedziałek razem z tamtymi młodymi. No i zostały te dwa i one pójdą sobie na tuszki. A tutaj srokacz samczyk. Jemu chyba nie będziemy sprzątać dzisiaj, bo on ma w miarę czysto. No ale tak, mamy tu do posprzątania tą klateczkę, bo ona tu leży już 2 dni. Jak widzieliście też na prezentacji już była, ale nie miałem czasu się zebrać ze sprzątaniem tej klatki. Tutaj ta samiczka jest przesadzona, tak, 2 dni. 2 dni, bo przed prezentacją była przesadzona. No i tak, młode się chowają, więc ja biorę się za sprzątanie i zobaczymy się później. No, także tutaj już samiczką ogarnąłem. Samiczki mają dościelane słomki. Mają już brudno. Tutaj mam już chłopaków sobie wyjąłem. I bierzemy się za sprzątanko. Czeka w dłoń. I wyciągamy. Dobra, my się widzimy za chwilę. No, pięknie. Chłopaszki mają już posprzątane. Tutaj na dole też już wyrzuciłem. No i tyle. Cała taczka. Cała taczka, cała taczka już jest. Jeszcze tutaj posprzątamy. I koniec. I pozgrabiamy, bo jest taki syf, że to masakra, nie da się tego opisać, nie? Więc tak, tutaj już jest zrobione. A, jeszcze jedna rzecz. Czy wy też do sprzątania musicie mieć wenę, bo ja gdy nie mam weny do sprzątania, nic mi się nie chce. I nie posprzątam. Nawet gdy mają syf, nie wiadomo jaki, muszę mieć wenę, żeby posprzątać. Nie wiem, ile tak osób procent ma hodowców, ale ja tak mam. Klaty mamy na dziś posprzątane. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!